Cześć. Dzisiaj spędziliśmy dzień w gościach. Cały dzień był wokół tego skupiony, no, wokół tego wyjazdu i dopiero co wróciliśmy. Jest tuż przed północą. Um, ja już padam. Niedawno wróciliśmy, dosłownie no, dwadzieścia minut temu. I e, grałem dzisiaj na konsoli z dziewięciolatką i piętnastolatką. Graliśmy w grę, która polegała na tym, żeby dostarczać, współpracując, dostarczać zamówienia klienteli, powiedzmy, danej restauracji. I doszliśmy do pewnego poziomu, na którego nie mogliśmy przejść. Stosowaliśmy różne podejścia, różne taktyki współpracy, dzielenia się zadaniami, nic nie działało. Na koniec spróbowaliśmy, na koniec spróbowaliśmy podejścia każdy sobie rzepkę skrobie, czyli każdy realizuje to, co mu przychodzi do głowy i to wyszło najlepiej. O dziwo, ale też nie udało nam się przejść tego poziomu. Ale no pal licho, to nie o to chodzi oczywiście. Było zabawnie, było dużo emocji i to był, ta gra, to był poziom intelektualny, którego <laughs> dzisiaj potrzebowałem. Przestałem myśleć o pracy, nie myślałem o niej zupełnie. Ubawiłem się, było, tak jak już mówiłem, dużo emocji i myślę sobie, że powinienem tak robić częściej, to znaczy <laughs> częściej grać na konsoli, na przykład z nastolatkami. Będzie na pewno zabawnie, tak jak i, i dzisiaj było. No ale jestem padnięty, także um, idę spać. Ty pewnie to oglądasz e, rano albo w okolicach południa, więc miłego dnia. Ja się zawijam do łóżka. Cześć.
Clap your hands if you believe.